Słuchajcie, fajna zima, pięknie to wszystko wygląda, śnieg. Jak się na to wszystko spogląda zza okna, z ciepłego mieszkania, to naprawdę bajecznie, ale jest też druga strona, tu widzicie, przed warsztatem jest tak, a do wjazdu jeszcze spory kawałek został. Odgarnięte są na razie tylko ścieżki, <clears throat> ale jutro znowu robota i jakoś te auta muszą tutaj dojechać. Więc sobie takie urządziłem popołudnie z łopatą. Sprzęt jest i lecimy z tematem, żeby na jutro rano było już odśnieżone. Mam nadzieję, że nie napada aż tyle, żebym musiał jutro powtórkę robić. No a jeśli napada tyle samo, co napadało do tej pory, to przynajmniej połowę tego będę miał. Także pozdrawiam wszystkich, fajna zima, trzymajcie się ciepło, hej. Cześć, witam, dzień dobry. Zaczęło się właśnie takie tematy, rozmrażanie, kapanie na głowę. Ci, co robią przy tym, to wiedzą. Słuchajcie, ale to nie jest problem, jest zima, musi być zimno, poczekamy, sobie pokapię. No, więcej się nie dało wyczyścić, bo przymarzło do karoserii, więc żeby nie uszkodzić też lakieru. Słów kilka odnośnie poprzedniego filmu, gdzie pomieszałem jednostki przy pomiarze ciśnienia i wyszedł taki babol, że głowa mała. Dla tych, którzy nie wiedzą, jaka jest różnica, to mniej więcej jak pomiędzy piciem w szczawnicy a szczaniem w piwnicy, tam całkiem z czapy to wyszło. Ktoś nawet sugerował, jeden z widzów, że może was sprawdzam jako słuchaczy, czy uważni jesteście. Nie, po prostu byłem przekonany, że to, co mówię, jest prawdą, a jak wiecie, przekonanie jest gorsze nawet od kłamstwa, ale pierwszy widz, który mi zwrócił na to uwagę i wyprowadził mnie z błędu, dostanie coś takiego. Taki skromny upominek. Sam taką mam, używam już od kilku dni, więc może się przydać. A tutaj macie zegar i skala PSI i później tam w kilopaskalach jest w środku. Pomieszałem zamiast 170 PSI, powiedziałem Wam, że to jest 17 barów, więc przepraszam bardzo z góry, nawet się tłumaczyć nie mam zamiaru, bo takich rzeczy wytłumaczyć się nie da. Dobra, ale trzeba to przełknąć, tego gula i iść dalej. A tu mamy BMK, w której będę wymieniał wtryskiwacz. Wtryskiwacz benzyny dostarczył nam właściciel auta. Zaraz otwieramy maskę, jak już odmarzła, i działamy. Pies obronno-zaczepny na stanowisku, no to możemy zaczynać. Słuchajcie, zanim przy BMW cokolwiek odkręcę, to sobie kody błędów odczytałem. Miałem niby wymienić uszczelkę, wtryskiwacz benzyny ze względu na ten błąd, wypadanie zapłonu na trzecim cylindrze. Tam ponoć coś się działo już wcześniej, ktoś to diagnozował. Później była cewka przeniesiona z trzeciego na pierwszy. Błąd cały czas miało wywalać na trzecim cylindrze, więc klient kupił wtryskiwacz.
Ale widzicie, że jest też błąd drugiego cylindra. Słuchajcie, sprawa dziwna o tyle, że popuściłem sobie dopiero tutaj rurkę od paliwa. Tutaj na wtrysku jeszcze nie jest odkręcona. Zobaczcie, co się dzieje z wtryskiem. Po prostu jest... No coś tam jest nie tak. Nie wiem, czy jest założony bez podkładki, że go po prostu stopka nie trzyma, bo tamten czwarty też sobie popuściłem, żeby mieć tutaj wgląd, że go przewód nie trzyma, i czwarty trzyma się sztywno, a trzeci po prostu, patrzcie. No i dobra, słuchajcie, jak to bywa z szybkimi robotami. Klient prosi, błaga wręcz, żeby zrobić auto, bo zależy, bo gdzieś jechać ma, jutro trasa, auto niesprawne. Ok, rozumiem. A z szybkich akcji co wychodzi? No na przykład to, że klient dostarczył wtryskiwacz, ale nie dostarczył już podkładek pod wtryskiwacze. I tak musimy czekać na towar i tak. I z szybkiej akcji guzik wyszło. Oczywiście te podkładki wymienię też na czwartym. One są jedną stopką mocowane, więc wysokość tej podkładki też w pewien sposób wpływa na docisk drugiego wtryskiwacza. Wiadomo, tylko w jednym miejscu jest stopka mocowana, więc tak to wygląda. Słuchajcie tego, pytali Indianie swojego szamana, czy mają się przygotowywać mocno do zimy, dużo chrustu zbierać, czy będzie ona tęga i sroga. Tak mówił szaman, zbierać chrust, idzie ostra zima. Zima minęła łagodnie, kolejna zima, pytają znowu, szaman mówi znów, zbierać chrust, idzie tęga zima. I tak przez 6 kolejnych zim szaman przewidywał, że będzie sroga. Zima upływała łagodnie. W końcu Indianie doszli do wniosku, że szaman stracił dar przewidywania i że muszą zaczerpnąć informacje o nadchodzącej zimie u bladych twarzy w mieście. Wybrali się więc i pytają, czy będzie tęga zima. A oni im odpowiadają, że tak, idzie zima taka tęga jak nigdy dotąd, bo Indianie od 6 lat chrust zbierają. Dobra, słuchajcie, BMK odpalona. Czemu ten wtrysk się tak huśtał? Prawdopodobnie, bo ostatni też był wymieniany, jeszcze jest plomba jakaś papierowa na nim, czyli pewnie ktoś wymienił czwarty wtrysk, a podkładki pod tym trzecim nie wymienił i jak to ruszył, takie moje po prostu, to są domysły po prostu. No na razie to chodzi w miarę równo, chociaż pierwszy strzał wcale nie był piękny. Jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia, zakodowałem wtryskiwacz, zakodowałem go CDIF-em. Macie trzeci wtryskiwacz, to jest kod, który sterownik przyjął 59237, a różni się on od kodu z wtryskiwacza, bo na wtryskiwaczu jest 591 231 bodajże. I tutaj tester informuje nas, że Z końcówki mogą się różnić, że to jest całkiem naturalne. No to jak tak ktoś to wymyślił, to chyba tak to musi być. Nie wiem. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. No ale auto chodzi, na razie błędu z wypadaniem zapłonów nie ma, chociaż coś mi się wydaje, że tutaj wcale nie musi być to wypadanie zapłonów winą wtryskiwaczy.